Walcz, wilczku mój, walcz! Chcesz mnie zabawić? Gryź, wilczku mój, gryź! Pokaż, czy dasz radę. Bij, wilczku mój, bij! Chcesz być już mężczyzną? Walcz, wilczku mój, walcz, wilczku mój, walcz! Zrobiłeś coś głupiego, może ostatni raz. Nie będziesz miał już kości, gdy zakończę żywot twój. Nauczę cię wszystkiego, czego twój tatuś nie. Ten świat to jest okrutne miejsce bez tych drugich szans, więc
Walcz, wilczku mój, walcz!
Więc chcesz mnie zabawić?
Gryź, wilczku mój, gryź!
Pokaż, czy dasz radę.
Bij, wilczku mój, bij!
Chcesz być już mężczyzną?
Walcz, wilczku mój, walcz, wilczku mój, walcz!
Lub giń, wilczku mój, giń, nie wiesz, że to walka. Wiej, wilczku mój, wiej, ty po prostu musisz chcieć, wilczku mój, chcieć, pod kul ogon albo giń, wilczku mój, giń, wilczku mój, giń.
Chcesz pomocy? Co tu się dzieje? Czy masz zamiar tylko stać? Bo proponuję atak, lecz nie wiem jak. Tego powal już! Ło, jak to zrobiłem? Czy czas płynie wolniej tu? Nie. Przyspieszyłem myśli twe. Ło, to jest odjechane. Okej, więc spróbujmy jeszcze raz. Nienawidzę tyranów i samolubów też. Widziałem już na tyle, by stwierdzić, że to wielkie świństwo jest. Damy psu nauczkę na oczach trupy tej. Ten tu wilk bardziej dzielny jest niż każdy jeden z was. Walcz, wilczku mój, walcz, pokaż co potrafisz. Gryź, wilczku mój, gryź, skorzystaj i w końcu bij, wilczku mój, bij, chyba się nie poddasz. Walcz, wilczku mój, walcz, wilczku mój, wstawaj, walcz, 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 walcz. Uuu, chyba jednak przesadziłem. Au.
Wróci płacz w swym kącie, by matka słyszała. Jeśli nikogo nie wybierze, zostanie tu krew.